Hej kochani. <clears throat> Dzisiaj mamy środę. Środa. Jaka runa dla nas na środę? <laughs> Berkano. Często nas ostatnio odwiedza. Jak kiedyś nie było jej w ogóle, tak teraz odwiedza nas często. Mm. Berkano to siła matki natury, jak już na pewno wiecie. Ale wiecie co? Jak położycie sobie ręce na sercu i poczujecie w środku siebie taką miłość, taką miłość do siebie i świata, taką miłość, która poprzez was płynie na środowisko, w którym się obracacie, która płynie na, na waszą rodzinę, na waszych bliskich, to to jest właśnie energia runy Berkano. Zadbajcie dzisiaj o siebie. Mówię to zwłaszcza do matek, które z reguły dbają o wszystkich, a nie o siebie. A ja was proszę, żebyście dzisiaj zadbały o siebie. Wszystkich was proszę, żebyście dzisiaj zadbali o siebie, zadbali o swoje potrzeby, mm, o swoją naturę, tak? Może warto tutaj właśnie skorzystać i wybrać się. Lunka, dziecko, bo spadniesz. Przepraszam was, kochani, ale no nie da się choćby runę dnia nakręcić bez kota. W każdym bądź razie może warto wybrać się do fryzjerki, albo do kosmetyczki, albo nie wiem, po jakieś fajne ciuchy, albo po prostu wybrać się na jakąś fajną kawę. Tak po prostu dopieścić siebie. Skupić się na sobie, na swojej energii i po prostu dopieścić siebie, bo, um, bo myślę, że to będzie tutaj bardzo istotnym. Właśnie dzisiaj. Wyjdźcie na chwilę na, um, nie wiem, do lasu, do parku, zjednoczcie się z Matką Naturą. Poczujcie się częścią tego wszechświata, który was otacza. Poczujcie się zaopiekowani. I taką, jaką opieką Matka Ziemia otacza nas, taką samą i wy otaczcie siebie i otoczcie waszych bliskich. Tego wam na dzisiaj życzę. Pa!